Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
No dobra, moi drodzy, to lecimy z tym koksem. Słuchajcie, dzisiaj chciałem wam pokazać bitwę na Kremlu. Bitwa, krótko mówiąc, jest dość zajebiaszcza, ponieważ będzie w serii stępką do góry, więc jak się możecie domyślić, będzie ponad trzysta tysięcy obrażeń zadanych z tego okrętu. Na temat samego okrętu raczej wam nie będę dzisiaj za dużo tutaj mówił, ponieważ wszystkie statystyki można sobie podejrzeć na spokojnie w, w grze, w, w, w drzewku, zobaczyć, jak to wszystko na tej dziesiąteczce wygląda. Fajnie, że mogę wam bitwę z tego okrętu pokazać, no bo te rosyjskie, radzieckie pancerniki, jak zwał, tak zwał, to jest swego rodzaju mimo wszystko nowość w World of Warships. A tym bardziej się cieszę, że mogę wam pokazać, ponieważ ta trójka, która tu gra w dywizjonie, łącznie z autorem bitwy, czyli D N A dwa tysiące czternaście, to są moi byli klanowicze, którzy, którzy po prostu zrobili swój klan w oparciu o konstrukcję, która nazywała się C S M W jeden, czyli była kiedyś naszą szkółką. No i kilku graczy tam, którzy, którzy mają pewne wysokie cele, jeżeli chodzi o rozgrywki na przykład rankingowe w przyszłości. Gracze, gracze skillowi, gracze naprawdę doświadczeni i bardzo dobrzy postanowili właśnie w-, założyć swój klan, aby w, w zmaganiach o najwyższe stawki tutaj, słuchajcie, brać udział w niedalekiej przyszłości. No dobra. Pułapka, dominacja, trzy kapy, czyli powiedziałbym taki standardzik, coś co wypada chyba najczęściej i dobrze, bo ja powiem wam szczerze, że za epicentrum jakoś super nie przepadam. Jeżeli chodzi o bitwę standardową, to ona jest dla mnie zbyt nudna, ponieważ bitwy standardowe niestety mają to do siebie, że są tylko te dwa kapy jednego i drugiego teamu, często zdarzają się lemming trainy i tak dalej, i tak dalej. Działa się przeładowują, idzie salwa do Bismarcka, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wyprzedzenie było gdzieś tam około siedmiu, może ośmiu sekund, jak widzieliście na załączonym obrazku. Bismarck dostał tylko za trzy tysiące w pierwszej turze, ale trzynaście tysięcy trzysta już w drugiej, bo pojawiły się dwa pen-, dwie penetracje, a wcześniej były tylko nadpenetracje, jak widzieliście, dwie, dlatego te wartości były takie niskie. Ten okręt jest, słuchajcie, o tyle fajny, że on ma wysoką alfę, jeżeli chodzi o, o trafienie w cytadelę i to jest na pewno jego atut. Duża ilość hapsa, jak widzicie, sto osiem tysięcy trzysta to jest też wartość taka nienaganna. Teraz D N A trafił Kremla z przeciwnej drużyny. Ten Kreml dostał też za naście tysięcy. Salwę jest ustawiony, jak widzicie, wydaje mi się dość korzystnie do nas i ta kolejna salwa może spowodować, że, że będzie go bolało. Natomiast nie wiem, czy jeszcze ten indykator załapał, że pociski przeleciały nad wyspą, bo Kreml tam nam na chwileczkę zniknął. No i teraz widzimy, że tutaj jest taki lekki fokusik. Trochę tego hapsa żeśmy stracili. Jest pożar, jest regeneracja H P. Pożar się za chwileczkę skończy. R K jest limitowana, jak wiecie, na radzieckich pancernikach, dlatego wydaje mi się, że trzeba jej używać z rozwagą i póki tu są tylko pożary i jest regeneracja hapsa i nie zbieramy jakichś tam dużych obrażeń, to warto szanować ten guziczek z literką R, tak aby za szybko się z niego nie wypstrykać. Tym bardziej pamiętajcie o tym, że jak macie na pancerniku jeden pożar i on się wypali i użyci-, użyjecie regeneracji H P, to w zasadzie sto procent tego, co powstało z pożaru, tudzież z zalania, odzyskacie. Inaczej sytuacja wygląda w przypadku ciężkich obrażeń. Tam w zależności od tego, jakim typem okrętu gracie, to zazwyczaj jesteście w stanie odzyskać gdzieś tam około jednej trzeciej tego, co straciliście, więc jeżeli przyjmujecie na przykład cytadelę, no to, no to trzeba się liczyć, moi drodzy, z tym, że wtedy tego H P uda się odzyskać mniej. Ale póki macie odzyskiwanie H P, to przy pożarach czy przy zalaniach, które na przykład was tam trawiły, bo użyliście akurat w nieodległej przeszłości erki, pamiętajcie o tym, że, że z tych zalań, jeżeli przetrwacie i pożarów, to się bardzo dużo odzyskuje tego hapsa. Tutaj Przemo, widzicie, fajnie wyczekał, bo ten, ten Kreml stoi. Ja nie wiem, na czym, na czym to polega. On teraz został prawie za siedemnaście tysięcy. Czy chciałem powiedzieć, że być może gość został wyrzucony z bitwy, ale jak widzicie, strzelił salwę, więc stoi, hmm, powiedziałbym, dla mnie z trochę niezrozumiałego powodu. E, ułatwia to, żeby w niego wbijać tutaj e, obrażenia i to dość sporo obrażenia. Zobaczymy, czy uda nam się wstrzelić jakieś cytadele. Z tych dziewięciu wystrzelonych pocisków, jak widzicie, tylko sześć przeszło.
Ale w tym momencie wpadła cytka i już nam się uzbierało, zobaczcie, osiemdziesiąt sześć tysięcy obrażeń. Jesteśmy w posiadaniu kapa B. Członkowie naszego dywizjonu, czyli Cień Człowieka i Aleksy, przejmują w tej chwili kapa B. Ten kap za chwileczkę będzie nasz. Obie drużyny mają na tą chwilę po jednym niszczycielu. Jak widzicie, sytuacja na mapie wydaje się być opanowana i korzystna dla drużynki zielonych. Kreml przeciwnika się troszeczkę wycofuje. W tej chwili mam wrażenie, że się zatrzymał. Znowu kominy są wygaszone. Ponownie sześć pocisków przelatuje. No i przekonajmy się, jakie tutaj obrażenia wpadną. Niestety tylko jedna nadpenetracja, to jest wartość tysiąc pięćset pięćdziesiąt. Ja przypomnę, że nadpenetracja to jest dziesięć procent wartości cytadeli, czyli cytadela ma, trafienie w cytadelę daje piętnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt e, punktów obrażeń. E, czy D N A się teraz będzie czaił na Yoshino? Oto jest, moi drodzy, pytanie. On na razie był tak ustawiony, że moglibyśmy mu zrobić krzywdę, ale zaczynał się ustawiać dziobem, więc może się zdarzyć tak, że nie wejdzie nam salwa z dwóch powodów. Po pierwsze, to Yoshino będzie mogło być dla nas mniejszym celem, ale znowu pokazuje burtę. A po drugie, może co nieco tam gdzieś zrykoszetować. Zaraz zobaczymy, jaka będzie to kara dla Yoshino. dwanaście ponad tysięcy. No to są, słuchajcie, z pancerników jak się strzela, to takie wartości powyżej dziesięciu tysięcy, nawet jak nie wpadają cytadele, to, to są wartości takie, wydaje mi się, dość przyjemne, sensowne i, i, i takie, które pozwalają uzyskać przyzwoity wynik, bo zakładając, żebyśmy gdzieś tam co trzydzieści sekund oddali salwę do przeciwnika i z każdej z tych salw by wpadło dziesięć tysięcy obrażeń, to by było naprawdę miło. Oczywiście tak się nie dzieje, bo, bo przeszkadza nam w tym R N G. Nie zawsze wpadają cytadele, nie zawsze wpadają duże obrażenia, więc różnie z tym bywa. Jak widzicie, wrogi Kreml cały czas poluje na nasze krążowniki, które tutaj się przemieszczają gdzieś po kapie B. Na tym kapie jest prawdopodobnie też wrogi niszczyciel, chociaż nie, widzę tutaj Salema, który wpłynął. Chciałem powiedzieć, że jest wrogi niszczyciel, ponieważ jest on zblokowany. I teraz piękna, soczysta salwa za blisko czterdzieści jeden tysięcy z dwoma cytadelami, trzema penetracjami i trzema nadpenetracjami, co oznacza, że z dziewięciu pocisków w przeciwnika trafiło aż osiem, a to oznacza, że ten przeciwnik najprawdopodobniej za chwileczkę znajdzie się w porcie. Ja naprawdę nie ogarniam, Sorry, może kogoś obrażam, ale nie ogarniam tego, dlaczego ten gość tutaj cały czas jest ustawiony bokiem i pływa przód tył, bo dostaje w tym momencie kolejną cytadelę z kolejną penetracją i kończy swój żywot, moi drodzy, w porcie. Jestem ciekaw, czy Missouri pod takim kątem będzie w stanie przebić tutaj D N A na tym Kremlu. Idzie salwa, ale widzę, że D N A już jedzie na wstecznym i już zaczyna do tego Missouri kątować. Samo Missouri, jak widzicie, również zmienia kąt, więc te obrażenia nie były takie, jakby mogły być, gdyby zachował swój pierwotny kurs. No i teraz wydaje mi się, że będziemy mogli troszeczkę być może jeszcze pomęczyć Yoshino. Yoshino, jak widzicie, strzela z H E ków, nie próbuje strzelać z P P ków, to jest dystans nieco ponad dwunastu kilometrów. Być może teraz pójdzie salwa z P P ków. Zobaczmy, czy jakieś tutaj duże obrażenia przyjmiemy. Przyjęliśmy obrażenia, ale one nie były jakieś tragiczne. My w Yoshino żeśmy trafili za ponad osiem tysięcy. W tej chwili mamy przewagę punktową, ponieważ zatopiliśmy większą ilość okrętów przeciwnika. No i Przemo tutaj będzie w lekkim potrzasku, bo koledzy z dywizjonu na tym kapie B padli. Kap B jest już przejęty przez drużynę przeciwną. Tutaj widzicie, puszuje kilka okrętów. Przydałoby się jakieś wsparcie. Teraz piękną salwę polosowało jak na taki kąt. Zobaczcie, siedemnaście tysięcy. I to jest to, co powiedziałem w ostatniej bitwie, którą wam nagrywałem z Yoshino. Z wielkokalibrowych dział wchodzi w ten okręt, mimo że to jest dziesiątka i mimo że mogłoby się wydawać, że będziemy pewne kalibry pocisków odbijać, to niestety tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że tych pocisków najzwyczajniej w świecie nie odbijamy i one gdzieś tam przez tą część pokładu od frontu potrafią wchodzić i to potrafią wchodzić konkretnie. No, przed chwilą tą salwę widzieliście, więc, więc możecie sobie na tej podstawie wyrobić zdanie, nawet jeżeli tego Yoshino nie macie. Aczkolwiek sam okręt, tak jak powiedziałem, jest ciekawy i dla kogoś, kto lubi japońskie krążowniki, jest on bardzo ciekawą opcją. Do tego ma dwa rodzaje torped. Oba rodzaje tych torped są fantastyczne, bo jedne mają bardzo daleki zasięg dwudziestu kilometrów, niezłą alfę i przyzwoitą prędkość sześćdziesięciu dwóch węzłów. Te drugie mają jeszcze większą alfę, mają również prędkość wyższą, bo sześćdziesiąt siedem węzłów, ale ich zasięg wynosi dwanaście kilometrów. Wydaje mi się, że taki zasięg torped i tak już jest wystarczający, więc można indywidualnie sobie zdecydować, słuchajcie, na jakich torpedach będziecie chcieli ewentualnie grać. Ja testowałem jedne i drugie, jedne i drugie mają swoje plusy i minusy. Myślę, że mimo wszystko docelowo gdzie zazwyczaj używa się na, podczas walki w zwarciu tych torped. Te szybsze będą zdecydowanie lepsze. sześć penetracji z dziewięciu wystrzelonych pocisków, wpada duży kaliber, no i obrażenia tutaj zadane koledze na Amagim widzieliście, także była to naprawdę bolesna salwa. Zobaczmy teraz, jak ten Amagi jest skontowany, czy on będzie przyjmował jeszcze jakieś obrażenia, chyba że Przemo go wyczeka, bo Amagi postanowił odkręcić i tutaj gdzieś strzelać do Prinza Eugena. Tak też się dzieje. Ja przy takim zwrocie strzelam, słuchajcie, z pięciosekundowym wyprzedzeniem do przeciwnika, wtedy naprawdę bardzo fajnie obrażenia wpadają. No tym razem te obrażenia nie były jakieś fantastyczne, ale poczekajmy, bo jeszcze tutaj z wieży rufowej idzie salwa. O, i zobaczcie, z pierwszej, z pierwszej salwy było pięć tysięcy, z drugiej było ponad sześć tysięcy i tym sposobem żeśmy zrobili blisko dwanaście tysięcy obrażeń, więc wcale tak źle, podsumowując salwę z wszystkich dziewięciu dział, to nie wypadło. My już chwilę temu przekroczyliśmy dwieście tysięcy obrażeń. Kolejna bardzo ciekawa salwa, mimo tego, że okręt jest względem nas skontowany. No i Amagi już teraz musi się martwić o to, czy będzie w stanie tutaj tą konfrontację, słuchajcie, przetrwać, bo zostało mu raptem nieco ponad siedemnaście tysięcy H P i za chwileczkę oczywiście będzie nam pokazywał burtę. Ja bym znowu przyjął jakieś tam pięciosekundowe wyprzedzenie przy takim zwrocie. Niestety na powtórkach nie widać tej podziałki z czasem, z jakim się strzela, a szkoda, bo myślę, że byłoby to pomocne. Notabene będąc w, Sankt, w Sankt Petersburgu zwracaliśmy się do pracowników Wargamingu, aby ten system powtórek został usprawniony, choćby na podobnym poziomie jak World of Tanks. Odpowiedź od W G była taka, że nie jest to dla nich w tej chwili priorytetem. No dla nas jako community contributorów jest to priorytetem, bo robimy content i chcemy Wam pewne rzeczy pokazywać, a z tymi powtórkami regularnie, słuchajcie, zdarzają się problemy, albo się nie odpalają, albo gdzieś tam nie można czegoś zrobić, typu spauzować, zmienić kamery i tak dalej, i tak dalej. A fajnie by było pewne rzeczy czasami być może pokazać z innej perspektywy niż z perspektywy celowniczego lub z perspektywy gdzieś tam patrząc z boku okrętu, ale tylko na pewnej tam małej odległości. No, wygląda to tak, jak wygląda. Powiedziano nam, że w ciągu roku najbliższego być może zaczną nad tym pracować, ale powiem Wam szczerze, że w to nie wierzę, bo jak sami ludzie z Wargamingu powiedzieli, gdybyśmy ich zapytali o to rok temu, to by powiedzieli, że za rok się tym zajmą, a że pytamy teraz, to nam też mówią, że za rok się tym zajmą, więc na resztę możecie sobie sami odpowiedzieć, czy się zajmą, czy się nie zajmą. Nie wiem, no wydaje mi się, że, że E, produkcja wszelkiej maści e, nagrań, artykułów z World of Warships, pokazywania okrętów testowych, pokazywania okrętów premium, które również są na testach lub, lub weszły w krótkim czasie po testach do, nie wiem, do sklepu premium, czy, czy można je nabyć w jakiejś innej formie, powinno być w zainteresowaniu W G, ponieważ w jakiś sposób pokazanie pewnych rzeczy, no myślę, że zachęca ludzi do tego, żeby, żeby pewne rzeczy kupić z, lub zrobić, zrealizować w grze. No, jeżeli nie są tym zainteresowani, no to ja mogę nad tym tylko ubolewać, bo myślę, że, że gdyby to zostało zrealizowane, no to jakość tych, tych materiałów byłaby pewnie troszeczkę lepsza. I nie chodzi o to, żeby ich hejtować, bo są problemy ważniejsze dla graczy niż grupka tam dwustu paru osób, które są cekami, więc z drugiej strony się nie dziwię, że nie jest to priorytetem. Natomiast no, wydaje mi się, że w kontekście takim, aby tą naszą społeczność World of Warships poszerzać, a myślę, że to jest we wszystkich interesie, aby ona była większa, no, no to W G powinno się tym zainteresować. A dlaczego mówię o tym, aby społeczność była większa? Ponieważ jeżeli jest większa, to krócej czekamy na, na bitwę. Można spróbować pokombinować z matchmakingiem, to znaczy iść w kierunku takim bliższym modelu plus minus jeden. No ale to mówię, takie tam moje dywagacje i moje jakieś tam wymysły, które, które prawdopodobnie w najbliższym czasie nie zostaną zrealizowane. Teraz mamy ciekawą sytuację, zobaczcie, Cleveland się wbił w wyspę, on za chwilę będzie cofał, ale będzie bolało, bo tu są działa ponad czterysta pięćdziesiąt siedem milimetrów, więc musi boleć. Niestety nie polosowało cytadeli. Jak widzieliście, te pociski spadły sporo powyżej linii wody i wydaje mi się, że tutaj Przemo mógł przycelować troszeczkę niżej i wyglądałoby to, słuchajcie, dużo lepiej. No ale teraz korekta pozwoliła bez cytadeli w rufę okrętu za osiem tysięcy siedemset zaliczyć dwie penetracje. Odzyskujemy K P B, przeciwnikowi zostały tylko dwa pancerniki. Zbliżamy się powolutku do końca bitwy. Myślę, że już zwycięstwa w tej bitwie drużynie zielonych nic nie będzie w stanie odebrać, a Magi tam widzicie ucieka, ucieka daleko. Myślę, że być może nawet ten Prinz Eugen go będzie w stanie dobić. Tam jeszcze go ściga Shima, więc będzie musiał się ten Amagi ustawiać rufą do tej Shimy, ponieważ no, pewnie tam będą zmierzały w jego kierunku torpedy, które, których będzie chciał ten Amagi uniknąć. No i mamy, zobaczcie teraz Kremla, który jest ustawiony bokiem, leci już salwa z wież frontowych. Zobaczmy, czy ta salwa będzie bardzo bolesna. Skupienie pocisków było takie sobie i jak widzicie, niestety mamy rykoszet i, i nadpenetrację. No to jest ciekawe w stosunku do okrętu, który ustawiony jest burtą. Ale teraz zobaczcie, wpadają trzy hity za dwadzieścia tysięcy sześćset, w tym dwie penetracje i cytadela, i myślę, że ta salwa za chwileczkę może ten okręt tutaj zakończyć przy dobrym losowaniu. Zaczął niestety kątować, co powoduje, że te obrażenia były dużo mniejsze, ale myślę, że na spółkę z Alabamą uda się tego przeciwnika dokończyć. A ja, moi drodzy, z wami już się w tej bitwie żegnam. Przekroczyliśmy trzysta tysięcy obrażeń, jest trzydzieści sekund do końca bitwy i zapraszam was w tym momencie na jej podsumowanie. No dobra, moi drodzy, lecimy z podsumowankiem. Tak jak widzieliście, trzysta jeden tysięcy dwieście dwadzieścia pięć obrażeń. Zarobek wyniósł ponad sześćset siedemdziesiąt trzy tysiące. Mamy dwa fragi, mamy pięć cytadel, mamy dwa razy obronę kapa, mamy przejęcie kapa wspólnie z innymi członkami naszego zespołu. Mamy do tego wsparcie, duży kaliber i dreadnoughta z tego co widzę. Bitwa naprawdę bardzo, bardzo dobra. Myślę, że wielu graczy chciałoby takie wyniki przynajmniej od czasu do czasu osiągać, no bo regularnie osiągać takich wyników się tak naprawdę nie da i wszyscy, co grają w WoWsa, w zasadzie myślę, że sobie z tego zdają sprawę. dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt osiem expa bazowego to jest również bardzo dobry wynik. Myślę, że każdy wynik w okolicy dwa i pół tysiąca plus to jest, to jest wynik, który naprawdę większość graczy może satysfakcjonować. No, ponieważ bitwy takie powyżej trzech tysięcy, a już powyżej trzech i pół lub czterech zdarzają się bardzo rzadko. Zobaczcie sobie na tego Kremla, który dostarczył nam ponad sto, sto sześć tysięcy obrażeń, który sobie tam stał przez pół bitwy do nas bokiem i sobie pływał przód, tył albo stał w miejscu. I tak naprawdę tutaj naklepał Przemo ponad stówkę dzięki uprzejmości tego zawodnika, co spowodowało, że te trzysta tysięcy udało się, moi drodzy, przekroczyć. Jeżeli chodzi o jakieś inne tutaj wartości, no to widzicie, że z baterii dodatkowej wystrzelonych było osiemdziesiąt dwa pociski, dziesięć trafiło do celu, ale zadały zero obrażeń, więc wszystkie tutaj trafienia, które były skuteczne, jak widzicie, były z pepeków i cała wartość obrażeń pochodzi z pepeków. Co Wam chciałem jeszcze powiedzieć? Zarobek netto z kontem premium czterysta trzynaście tysięcy, tam były modyfikatory jakieś użyte, chyba Wiwerna, bo widzę, że jest dokładnie połowa wartości tego, co otrzymano. No i na koniec Przemo ma w swoim zwyczaju podsyłać mi kapitana, gdyby ktoś był zainteresowany tym, jak sobie zrobić kapitana, no to to jest ten kapitan taki specjalny z super dodatkowymi bajerami, Wiktor Znamenski. I widzicie tutaj te plusiki, które Przemo postanowił wykorzystać. Okręt zrobiony w mojej ocenie bardziej pod przeżywalność i wytrzymałość. Jak widzicie, mamy tutaj większość rozdanych punktów na te rzeczy z wytrzymałości. Jeżeli ktoś chciałby sobie kapitana na taki radziecki pancernik wykorzystać, no to jest to jedna z alternatyw, jakie można użyć, a mając takiego specjalnego kapitana, to widzicie, że jest on w bitwie skuteczny, ponieważ jak się robi trzysta tysięcy obrażeń, no to okazuje się, że kapitan raczej może być skuteczny. Moi drodzy, dzięki dzisiaj za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału i mówię Wam do usłyszenia.